Dobry wieczór, witam na konferencji prasowej po meczu Chrobrego Głogów ze Zniczem Pruszków w ramach Betclic pierwszej ligi. Chrobry wygrał to spotkanie 3-2. Jest z nami trener gości, pan Grzegorz Szoka. Witamy, panie trenerze, ponownie w Głogowie i proszę o komentarz pomeczowy.
Dzień dobry, witam wszystkich. No na pewno jesteśmy rozgoryczeni po tej porażce. Jeżeli chodzi o pierwszą połowę, uważam, że Chrobry był lepszą drużyną na boisku. Tak naprawdę stały fragment pozwolił nam wrócić do tego meczu. No to trochę uspokoiło gdzieś tam emocje i we mnie, i w sztabie, i pewnie w drużynie. No bo nie byliśmy tym zespołem, który... Nie prezentowaliśmy się tak jak ten zespół, który gra w tym sezonie w pierwszej lidze. W każdym z wcześniejszych meczów naprawdę byliśmy bardzo dobrze zorganizowani i zaangażowani. Potrafiliśmy czy bronić nisko, czy bronić wysoko, a dzisiaj tak naprawdę można powiedzieć, że w pierwszej połowie nie byliśmy nigdzie ani wysoko, ani nisko. Za duże odległości pomiędzy naszymi formacjami. Mieliśmy duży problem z piłkami za plecy, na szybkich skrzydłowych, o czym wiedzieliśmy. Myślę, że największym problemem po prostu był brak zamknięcia piłki. W drugiej połowie ta bramka dała nam trochę więcej wiary. Czuliśmy, że gospodarz już nie ma takiego komfortu jak przy dwubramkowym prowadzeniu, więc chcieliśmy wyjść wyżej, już być bliżej siebie, odbierać te piłki i atakować. Strzeliliśmy bramkę na 2-2, to nam dało bardzo dużo i wydawało się, że jest taki moment, w którym złapaliśmy kontrolę przede wszystkim przy piłce. No ale niestety w momencie, kiedy wydawało się, że możemy mieć rzut karny, że możemy gdzieś stworzyć i sytuację i pójść po bramkę na 3-2, dostaliśmy bramkę na 3-2, ale dla Chrobrego, więc na pewno to boli, ale no muszę pochwalić zespół za drugą połowę. No i przyjąć to na klatę. Jesteśmy w takim momencie, że raczej jest blisko tego utrzymania. Też przy wyniku 2-2 chcieliśmy iść po trzecią bramkę. Może nie to, że nie szanowaliśmy tego punktu, ale no jakby czuliśmy, że to jest taki moment, że możemy się pokusić o te trzy punkty, ale tak się nie stało. Gratuluję to zwycięstwa gospodarzom.
Dziękuję bardzo.
Trzymam kciuki za utrzymanie w tym sezonie w pierwszej lidze.
Dobry wieczór Państwu. Rozpoczęliśmy ten mecz po dwóch meczach z Polonią i ŁKS-em, gdzie po pierwszych połowach prowadziliśmy i pierwsze połowy prowadziliśmy, a w drugich ogólnie przegrywaliśmy mecz, tak więc bardzo dużo ciężko nas pracowaliśmy pod względem mentalnym, żeby jednak to się zmieniło, bo mamy zespół, który Pokazywał duży potencjał ku temu, że możemy grać w piłkę i też stwarzać sytuację bramkowe i prowadzić i strzelać bramki przeciwnikowi. Natomiast w tym meczu troszeczkę się to odwróciło, tak więc z tego się bardzo cieszymy, że po pierwszej połowie prowadziliśmy, a w drugiej nie przegraliśmy, zremisowaliśmy, a w całokształcie dało nam to zwycięstwo, z czego się bardzo też cieszymy. Dużo na to pracowaliśmy, powiem szczerze, że oprócz tego, że zespół bardzo był zaangażowany we wszystkich fazach gry, ja również pracowałem z nimi na ławce, żeby ich wspierać w każdej możliwej sytuacji, ale również też pilnować tej dyscypliny, żeby jednak ta druga połowa była wygrana mentalnie, bo to chodzi o to, żeby też piłka nożna to nie tylko motoryka, taktyka, ale też mental, czyli poradzić sobie z pewnymi emocjami skrajnymi i ten mecz naprawdę był bardzo ciekawy dla kibiców. Dla nas może mniej, bo mieliśmy mecz pod kontrolą w pierwszej połowie 2-0 i w ostatniej minucie stracimy bramkę po stałym fragmencie gry, gdzie też doskonaliśmy pewne elementy, żeby jednak te bramki tak łatwo nie stracić. No i automatycznie musieliśmy w przerwie sobie dalej pracować nad pewnymi elementami, żeby jednak nie popełnić, wyciągnąć wnioski z tego meczu z ŁKS-em i z meczu z Polonią Warszawa i myślę, że nam się to udało. Wytrzymaliśmy, można powiedzieć, z pewnymi decyzjami odnośnie zmian. Myślę, że tymi zmianami też zespół pomogliśmy. Cieszymy się, że zaryzykowaliśmy w końcówce, nie chcieliśmy bronić wyniku 2-2 i postawiliśmy na drugiego napastnika, zagraliśmy ofensywnie 4-4-2, co nam też dało bramkę, z tego się bardzo cieszymy. Później już staraliśmy się ten wynik utrzymać i szukać, można powiedzieć, ataku szybkiego. Bardzo się z tego cieszymy, chłopcy zasługują na gratulacje. Za pokonanie, można powiedzieć, samego siebie, bo najważniejsza walka była z samym sobą, a sprawy taktyczne i to już jest, można powiedzieć, praca nasza wspólna, która jest taką długofalowym, można powiedzieć, procesem, który na pewno widzicie, że ten zespół robi progres.